United Fox. Ma tak, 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 tak. United Fox. Fox Fox trzydzieści pięć. Prowadzący, czyli Fox pięć. Tak jest tutaj napisane. United Fox ma aż tutaj. Tylko Związek Bawarii się dopiero. Związek Bawarii, tak. Związek Bawarii sobie wziął trochę. Kolonizer. Kolonizer. Tak, tak wygląda kolonizer. To jest... Bo tutaj są lisy. A, dobra. Poczekaj. Dobra, już, już wszystko zrobione. Już wszystko zrobione. Naprawdę, poczekaj. Związek Bawarii. Naprawdę brak danych. Brak danych. Ja sobie zagramy United Foxem. Graj. Takie. Dobra. To teraz. Popi. O, po pierwsze. Mogę sobie wziąć nawet takie dobre postacie. Nie. Ej. Zombie. Zombie, fajnie, fajnie. Kolonizer. Kolonizer po prostu. Rada Brazylii, Rada Brazylii. Meksyku. Co? Ja, niemiecka. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Rada Niemiecka. Lisy. Bermudy. Ej, Bermudy, Bermudy, Bermudy. A kolonizer to jest taki kolonizer, bo on ma tutaj. To nie całuje.
Związek Bawaryczny, baba bawaryczny. Górna Republika. Boskowie, Moskwie, raz. Pozwolę ci zabrać Norwegię. Wpisane, że to jest Republika Górnej Norwegii. A co mnie to obchodzi? Tak niektórzy mogą mnie mi powiedzieć. Polska Ludowa jest bardzo ludowa. W ogóle Związek Bawaryczny. Związek Kolonizer. To jest tak. A w ogóle jesteśmy dwu, dwóch najlepszych państw. Właściwie. Oni muszę. Nie, bo jakby teraz kolonizer. Kolonizer. Jakby kolonizer to zajął. Nie, to bym się wkurzył. To właściwie bym się wkurzył. O, teraz mam połącz. Kolonizer. Kolonizer, co on tu robi? Właściwie Bermudy są. Teraz on ma jakieś kil tyle. Mam tyle. Aż tyle.
A coś tam, coś tam. No, naprawdę w środku nagrywania. Dobra. To nie dam. To, to będzie miał więcej tutaj chodzi. Jak ja będę miał więcej, to ja będę miał więcej. I nikt nie pokona. Armię. Nie! Nie, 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 nie. Dlaczego akurat to? To jest odcinek zaplanowany. Co? Poczekam, aż wszyscy się pan pokolonizują. O, Zambia. Zambia se tam będzie kolonizowała. Ona już tam dochodzi do siebie. On, Zambia dochodzi do siebie po prostu. Dobra. Kolonizer dalej nic nie skolonizował. To jest wielki król. Honor. Demokracja, demokracja. O! Dobra, dobra, <laughs> nie wiem, co tu się odprawia. Co tutaj się odprawia, powiedzcie mi. Widzę. Kolonizera, który tak aż chce mi się po prostu chce mi się. Dom, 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 dom.
Kolonizator w ogóle w ogóle za bardzo kolonizator. Czemu Brazylii jest w ogóle taka... Kurwa, moja gujawa niemiecka. Moja piękna gujawa niemiecka wygrywa wszyscy. Dobra, Chile, Chile jest jeszcze ładniejsze. Nikt nie chce, nikomu nie chce się, jak widać, kolonizować. Ech, widać, że... Widać, że... Byłem. O, to jest takie X. Z nim? Nie, on tego nie przyjmie. No właśnie. Muszę mieć fajniejszy. Igrzysko śmierci, życia i wszystkiego. Jakieś... Ja mam konie po betonie, du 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 du. Jadą konie po betonie, ty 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 ty.
Za jedną będzie Naprawdę, ja mi się nie... Takie X D totalne. Same kolonizer dużo umie robić. To, to, to. Ja to on nie lubi. On mnie lubi. Ale on Polska mnie nie lubi. Dobra, tak lepiej. Będziemy oglądać, jak Bermudy już giną. E, dobra, myślałem, że tylko zombie.